Siema, jestem kołtun14 i witam w 31 odcinku Let's Playa do gry Resident Evil 4. Zapraszam. Więc w poprzednim odcinku no, częściowo walczyliśmy, ale i tak w końcu uciekliśmy bossowi Vergudo, tak miał na imię, tak wyczytałem. No i w tym odcinku idziemy dalej. Wjechaliśmy windą na górę bądź na dół, nie jestem pewien i teraz idziemy do przodu. I teraz taka mała, może niespodzianka, niektórym może to się spodobać, niektórym nie. Ale raczej bardziej niektórym nie, bo... No dobra, zaraz wam powiem. Oczywiście... No dobra, notatka Luisa. Ale najpierw druga. Ale najpierw muszę wam powiedzieć tą wiadomość. Odcinki z Bad Dayla i z Resident Evil 4 będą się pojawiać nieregularnie. Więc jeśli nie będzie na przykład, załóżmy w piątek odcinka, no to będzie w sobotę. No, albo kiedy indziej po prostu. Teraz w ogóle się z niczym nie wyrabiam, więc będę wrzucał kiedy chcę i możliwe, że codziennie będę wrzucał odcinki. To taki mały prezencik. Nie wiem dobrze, czy... Znaczy dobrze. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale kolega mnie nakłonił, który ogląda mnie od samego początku, widział każdy mój odcinek, więc skoro jako jedyny, tak, jako jedyny on widział wszystkie odcinki, więc no, posłucham go. No dobrze, a więc ta notatka Luisa, zapraszam do czytania. No. Mhm. Aha. O Boże, a to zombiaki zwykłe. Aha. Mhm. Jak grałem w tą grę pierwszy raz, to nie przypominam sobie, żeby tą notatkę czytał, bo grałem tak, wiecie, bez nagrywania to tak niedokładnie i niechlujnie. Poczekajcie chwilę. Okej, jesteśmy z powrotem, musiałem przerwać, bo ktoś dzwonił i w ogóle. Dobra, więc dalej.
Aha. Mhm. Aha, czyli kupa. Dobra, widzimy tu strzelnicę, więc w tym odcinku nie wiem, czy będziemy cały odcinek na strzelnicy, ale jeśli będzie tak mało czasu do końca, wiecie, to zakończę odcinek. Porozmawiaj. Weźmy sobie to. Okej. Come on. Zdobędziemy może kolejne... No, jest nawet C. Mhm. Będę próbował po bani nawalać. Dla more punktów. Ale mieszam języki, dobra. Lubię czasami tak, wiecie, pozamulać. Mimo że to was denerwuje, haha. Dobra. Przeładuj, spoko. Dzięki za powiadomienie. Wow, to będzie trudne. A jednak nie, ha. A jednak tak. O fuck, głupi dziad. Fuck. Spróbuj po bani. Fuck. Ui. Ile nakrętek? Chyba sobie jaja robicie. Ale to może rodzaj gry B. Ale dlaczego? A, bo może 4 już zdobyłem w A, teraz w B 4 zrobiłem. Zobaczymy. I teraz muszę w C zdobyć. Możliwe, że tak jest. Bardzo prawdopodobne. Cholera. Teraz to gówno zrobię. Ashley trafiłem minus 1000. Kurde, ładuję kiedy nie trzeba. O 200 za babci heada. Teraz to wiecie co. W banie ci nawalam. Znaczy wy tego nie widzicie, bo ja tak specjalnie nawalam. Co to było? Gwiazda. Fuck. Co się dzieje? Cholera. Trochę się przeraziłem.
O, śmiech Salazara słyszałem, czy to jakieś wiedźmy? No. Oh man. Jeszcze nie umiem joystickiem grać, kupa. Tak, czyli tu chodzi... A. Dobra, weźmiemy rodzaj gry C, oczywiście, bo wiecie. Raczej nie zdobędę tamtych kapselków, jak... Chyba o to im chodzi. O fuck, czyli coś wybuchnie. To jest takie utrudnienie, żeby na chwilę mnie zatrzymać. Holy crap. Więc uważajcie na moje zamulenie. Skoro każecie... Muszę w ten orzeszek trafić. Dobrze. Orzeszek, ale też powiedziałem. To było na farcie. A, kurde. Jak ucieka balas zasrany. A, wieśniak zły. Mogę się założyć, że teraz chociaż jedną dostanę, wiecie. Plakietkę czy... O, dwie, no. Dziękuję. Zrobimy, wiecie jak, tak jak zawsze robię. O, niby wychodzę. Zdobywam dwie plakietki. Czy zakrętki, co ja gadam. Dobra, kurde, odcinek trwa 8 minut. No, nie sądzę, żebym zdołał coś zrobić w tym odcinku. Cholera. Kurczę, skarby. Ale takie jest postanowienie, że muszę wszystkie zdobyć. Nie było tego. Mhm. I tego. Powiedziała jest tak jakby co. Wiem, że ten dźwięk jest zrąbany. Ale... Dobra, jeszcze dwie. A jak chcę tą drugą. Mogę jeszcze pistoletem. Dobra, bierzemy Uzika. <clears throat> Rodzaj gry C. To był pierwszy. First one. To był drugi. Trzeci, czwarty. Kurde, śmiech Salazara mnie wkurza. Cholera, jeszcze mam zeza. No fuck. No bez żalu! Poczekajcie.
Musiałem wyjść. Zabiję Ashley, fuck. Teraz jestem pro gamer. Cholera. Dobra, zdobędę dwie nagrody i zaraz wracam, bo to nie ma sensu. Okej, jesteśmy z powrotem, zdobyliśmy dwie oznaki. O, trochę to trwało, a każda minuta jest cenna, każda sekunda, wiecie. Bez przedłużania. Okej, dziękuję. Odcinek trwa 10 minut. Zobaczę, gdzie jest zapis i zobaczę, co w tej sytuacji należy zrobić. Nie było mnicha. Fanatyk. Samulaja. Kurde, wyszło mi. A to? Aha, fanatyk. Boże. Jak oni ich nazywają. Dobra, teraz sprawdzamy, jak daleko jest zapis. Zapiszemy grę oczywiście. No i mapa. Idę tędy. Cholera. No i gówno. Kończę odcinek, słuchajcie. No, wiem, że krótki, ale... No co by wam tu powiedzieć? Jak widzieliście, zapis jest długo, więc na następnym odcinku obiecuję, że przywitam się i ruszamy od razu na misję. Przepraszam, że odcinek jest zbyt krótki, ale wiecie. Wiecie, jak to jest. Dobra, teraz bez zamulania. <laughs> Ja chyba tak nie potrafię. <laughs> Dobra. Jeszcze mogę się chwilę pobawić u tego, żeby przedłużyć, ale to by nie miało sensu. Dobra. Więc teraz jakoś gdzieś nie mam nastroju, żeby zabijać tego sklepikarza. Zobaczę. Może. Nie, nie mam nastroju. Okej. Więc przysięgam, że w następnym odcinku od razu ruszamy w przygodę Wii. Zapisałem. Dobrze, więc już mówię, komentujcie. Tak. Moją gadkę piękną. Więc komentujcie, subskrybujcie. No i do następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć!